Panie dyrektorze, czy możemy powiedzieć, że Środa jest przygotowana na zimę?
Tak, jeśli chodzi o zimę, my przygotowujemy się już od miesięcy letnich, czyli pierwsze zakupy zostały poczynione w lipcu, przeglądy sprzętów. Praktycznie od kilku miesięcy przygotowujemy się do zimy. Na tą chwilę jesteśmy przygotowani do zimy.
Ile ton soli Środa potrzebuje na takie zabezpieczenie zimy właśnie?
Tego nikt nie jest w stanie przewidzieć. Na tą chwilę mamy na trzech takich składowiskach jedno główne, które znajduje się na terenie naszego miasta i dwa na w ościennych naszych gminach, czyli Zaniemyśl czy Dominowo. <clears throat> I mamy w tej chwili tysiąc sześćset ton gotowej mieszaniny do zastosowania.
Panie dyrektorze, ja pamiętam, w zeszłym roku była taka sytuacja, że gdzieś przyszedł nieoczekiwanie mróz i nagle miasto stanęło. Co zrobić, żeby do takiej sytuacji nie dochodziło?
To nie mróz jest nas przeszkodą, tylko gołoleć. Na gołoleć niestety nie ma lekarstwa, nie ma dobrego systemu wypracowanego. Po prostu jak się zdarzy, to nikt nie jest w stanie nad tym zapanować.
Czy mieszkańcy powinni jakoś reagować, jeżeli widzą na przykład, nie wiem, przymroziło, jest lód, powinni gdzieś zadzwonić? Jak to wygląda?
Na naszej stronie internetowej, czyli Zakład Gospodarki Komunalnej, podajemy dwa numery telefonów, telefony alarmowe, jeśli dotyczy to zimy, i one już funkcjonują tam od dwóch tygodni.
Ja też z tego, co pamiętam, to tutaj Zakład Gospodarki Komunalnej posiada pewien system, gdzie widzi na bieżąco na przykład, jak działają odśnieżarki, tak, jak jest sypana sól, tak to wygląda?
Tak, korzystamy z różnych systemów, od tego, który, od dwóch, trzech systemów, które przewidują nam warunki pogodowe i z wyprzedzeniem do dwudziestu czterech godzin, czyli to, co nas najbardziej interesuje, i później coraz bliżej mamy inne systemy. I później na każdym z pojazdów są montowane G P S-y i te systemy też widzimy dokładnie, gdzie nasze pojazdy są i, i jaką czynność w danej chwili wykonują. Także mamy pełen monitoring, pełen przegląd, co się dzieje.
Czy to już jest ten czas, że drogowcy już się spodziewają, że mogą lada dzień wyjechać na ulicę?
Mm, różnie to bywa. W zeszłym roku wyjechaliśmy pierwszy raz na koniec listopada, bo tak, jak dobrze sobie przypomnę, dwudziesty siódmy lub dwudziesty ósmy listopad to był ten pierwszy wyjazd. Jesteśmy praktycznie gotowi, na bieżąco monitorujemy um, pogodę, co się może wydarzyć. Kierowcy są gotowi, sprzęt jest gotowy, także w każdej chwili możemy wyjechać.